Wyobraź sobie kraj, w którym pola są pełne pszenicy, ale ludzie umierają z głodu. Dzieci jedzą trawę, matki chowają swoje nowonarodzone dzieci nie w trumnach, ale w płytkich rowach, wykopanych gołymi rękami. To nie jest scena z dystopijnego filmu science fiction, to Związek Radziecki, rok 1932. A głód, który właśnie się rozpoczyna, to nie przypadek. To broń. Dziś opowiem Ci historię Hołodomoru, jednej z największych i najbardziej zapomnianych zbrodni XX wieku. I zdradzę Ci, dlaczego przez dziesięciolecia prawie nikt nie miał odwagi o niej mówić. Zapraszam do oglądania nowego odcinka Zegara Wstecznego. Zacznijmy od podstaw. Hołodomor w języku ukraińskim oznacza dosłownie śmierć przez głód. Ale ten głód nie był wynikiem suszy, szarańczy ani katastrofy naturalnej. To był efekt polityki, zimnej, kalkulowanej i brutalnej. Rok 1929. Józef Stalin rozpoczyna przymusową kolektywizację rolnictwa. Chłopi, zwłaszcza w Ukrainie, zmuszani są do oddania ziemi i plonów do wspólnych kołchozów. Ci, którzy się sprzeciwiają, trafiają do łagrów albo kończą znacznie gorzej. Ukraińscy chłopi, którzy od wieków byli dumni ze swojej niezależności i urodzajnych pól, stają się wrogiem ludu. Stalin nazywa ich kułakami, pasożytami. W rzeczywistości to często zwykli ludzie z jedną krową i kawałkiem ziemi. 1932, moment kulminacyjny. ZSRR wyznacza nierealistyczne normy dostaw zboża. Władze konfiskują nie tylko nadwyżki, ale wszystko, nawet nasiona przeznaczone do siewu. Na wsiach zaczyna się horror. Ludzie nie mają co jeść. Za ukrycie worka mąki można zostać rozstrzelanym. Za zebranie kłosa z pola 10 lat łagru. Tak, za jeden kłos zboża. Kiedy głód osiąga apogeum, Stalin podejmuje jeszcze jedną decyzję – zamyka granice Ukrainy. Nie można uciekać, nie można błagać o pomoc, nie można przetrwać.
Zima 1932-33, najbardziej śmiercionośny czas. W niektórych wsiach ginie ponad 80% mieszkańców. Ludzie jedzą korę drzew, psy, koty, a potem zdarzają się przypadki kanibalizmu. Władze wiedzą o tym, ale udają, że nic się nie dzieje. Ile ludzi zginęło? Historycy szacują, że od 3 do nawet 7 milionów, ale w ZSRR oficjalnie nie umarł nikt z głodu. A teraz ciekawostka. W tym samym czasie Związek Radziecki eksportował zboże na zachód. Dlaczego? By zdobyć walutę na industrializację. A opinia międzynarodowa? Milczała. Nie, świat nie był ślepy. Wiedzieli, ale nie chcieli mówić. Walter Duranty, korespondent New York Timesa w Moskwie, zdobywa Pulitzera za reportaże z ZSRR. Problem? Duranty celowo ukrywał prawdę o głodzie. Twierdził, że nie ma żadnego prawdziwego głodu, tylko trudności z dystrybucją żywności. Dlaczego to robił? Bo chciał utrzymać dostęp do Stalina. Bo lewicowe kręgi na Zachodzie były zauroczone ideą komunizmu. Bo prawda była niewygodna. Gareth Jones, młody walijski dziennikarz, jako jeden z pierwszych publikuje prawdziwe relacje o Hołodomorze. Jego raporty są wyśmiewane. Duranty publicznie go atakuje. Kilka lat później Gareth Jones zostaje zamordowany w podejrzanych okolicznościach w Mandżurii. Zbieg okoliczności? Zachód wiedział, ale polityka, interesy i ideologia były ważniejsze niż miliony trupów. Po II wojnie światowej Hołodomor znika z kart podręczników. Zimna wojna, strach przed ZSRR, brak dowodów. Świat nie chce wracać do tej historii. Dopiero w latach 80. i 90. po upadku ZSRR Ukraińcy zaczynają mówić otwarcie. Powstają filmy, publikacje, relacje świadków. W 2006 roku Ukraina uznaje Hołodomor za ludobójstwo. Do dziś nie wszystkie kraje uznają tę zbrodnię. Niektóre, jak Rosja, nadal ją negują. A świadków jest coraz mniej.
Dlaczego ta historia jest tak ważna dzisiaj? Bo pokazuje, do czego prowadzi dehumanizacja całych grup ludzi. Bo pokazuje, że kłamstwo powtarzane wystarczająco często może zagłuszyć krzyk milionów. Bo przypomina, że milczenie Zachodu to czasem współudział. Wielki głód był zbrodnią, ale większą zbrodnią było to, że przez dekady nikt nie chciał go słuchać. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, jesteś częścią misji Zegara Wstecznego, przypominania o historii, która miała zostać zapomniana. Daj łapkę w górę, jeśli ten odcinek dał ci do myślenia. Zasubskrybuj, jeśli chcesz więcej takich historii. Pytanie do ciebie, czy twoim zdaniem Hołodomor był ludobójstwem? A może świat zbyt łatwo zapomina o takich tragediach? Zostaw komentarz. Do zobaczenia.